Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami w ten piękny wtorkowy poranek 24 grudnia. Dziewczyny szykują Wigilię. Ja stwierdziłem, że najlepsze co mogę zrobić, to im nie przeszkadzać. Dlatego zaczęliśmy od samego rana myśleć o zrobieniu raphy. Ale co to właściwie jest ta Rapha 500? Rapha 500. Właściwie nie wiem, jak to powinno się z francuskiego poprawnie wymawiać, ale jest to wyzwanie, wyścig, bardziej wyzwanie, stworzone w 2010 roku we Francji, polegające na tym, aby od dnia 24 grudnia do końca roku, czyli 8 dni, pokonać łącznie 500 km. Dlaczego? Właściwie nie wiem. Nie mogłem znaleźć tej informacji nigdzie w necie, od czego to się wzięło, no ale ktoś tam wymyślił sobie taki dystans, a nie inny w takim okresie czasu. Myślę, że jest to wyzwanie bardzo fajne. I co było ważne, do roku 2021, żeby zaliczyć rafę, no to trzeba było jeździć na zewnątrz. Nie było mowy o czymś, o jeździe na trenażerze, nie było mowy o jeździe stacjonarnej. Aby kilometry się liczyły, trzeba było wyjść na dwór, jechać w śniegu, w deszczu, w kałużach po pas, no i cisnąć te kilometry. Niestety, jak widzimy, liczyłem na śnieg, śniegu nie ma. Na deszcz nie liczyłem, ale deszcz jednak siąpi. Tak delikatnie, bo delikatnie, ale coś tam siąpi. Wychodzi na to, że dziennie, gdybyśmy codziennie mieli jeździć, musimy robić 60 chyba 2,5 km. Tak, dokładnie tak. 62,5 km dziennie wychodzi. Nie jest powiedziane, że będziemy jeździć codziennie, także możemy zrobić sobie 5 dni po stówie. Jeżeli ktoś jest wariatem, może zrobić 200 przez 2 dni i później stówkę. Ale ja tam podchodzę spokojnie. Czy się uda? Właściwie nie wiem. Po pierwsze, są święta, trzeba spędzić czas z rodziną. Po drugie, niestety w moim zawodzie trzeba iść do pracy. Także dwa dni ze świąt w pracy spędzę. Po trzecie, pogoda jest jaka jest. No dzisiaj co prawda jest ok, bo jest dodatnia temperatura, delikatny deszczyk, mrzaweczka pada, ale myślę, że to nie stoi na większej przeszkodzie. Także tak jak dzisiaj to można jeździć, no ale jeżeli zacznie lać, no nie pojedziemy.
Co prawda od 21 roku zmienili zasady, że przez pandemię właściwie, że można na trenażerze kręcić, jednak ja jestem starej daty, że tak powiem. No i będę starał się zrobić to na zewnątrz. Po prostu uda się, super. Nie uda się, będzie do czego wrócić za rok i jechać dalej. Nie przedłużam, siadam na rower i lecimy, bo jeszcze 40 parę kilometrów przede mną. Także widzimy się w trasie. Za nami 10 kilometrów, 11. Jedziemy. Cześć koniku. No, wyjeżdżamy troszeczkę na asfalt. Także ruszymy się trochę może szybciej, bo po tym lesie cały czas te 20, 22 na godzinę to faktycznie byśmy do jutra jechali. No to faktycznie udało mi się zjechać z asfaltu. To jest nowa droga. Oje. Ale spokojnie, gdzieś tutaj mapa pokazuje, że za parę kilometrów powinniśmy wrócić na asfalt. Także nie poddajemy się i kręcimy dalej. Przerwa, moi drodzy. Za nami 30 kilometrów. Łyczek wody. Co prawda miało być poszczenie, ale chociaż mały batonik. No i lecimy dalej. Tam 30 kilometrów z małym haczykiem. Oj, niestety już godzina 11. Także kurczę, chyba będziemy musieli dzisiaj szybciej skończyć. Tutaj za nami powstaje nowa farma fotowoltaiczna. No niestety mi się osobiście to nie podoba, że coraz więcej tego na polach, ale no nie mnie o tym decydować. Wracając do Raphy, myślę, że dzisiejszy dystans będzie w okolicy 40 paru kilometrów, może do 50 dobijemy. No i co? I wracamy do domu.
Pomożemy troszeczkę. A Wam wszystkim życzę zdrowych, spokojnych i aktywnych świąt Bożego Narodzenia. Widzimy się już pod domem, podsumujemy dzisiejszy dystans. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, ale niestety wiaterek nie pomaga, także już wiem, że będzie ciężko. Dobra, nie przedłużam, jedziemy. No i dobra, moi drodzy, dojechaliśmy do domu, zostało parę metrów. Dzisiaj w pierwszy dzień, godzina 12, udało się przejechać około 45 km. Zaraz wrzucę tam podgląd. I co? I widzimy się jutro. Jutro już będzie szorcik. Myślę, że kolejny film będzie pod koniec tygodnia, pod koniec roku, podsumowujący cały wyjazd. Czy się udało, czy się nie udało. Także możecie śledzić, zachęcam do śledzenia. I widzimy się za parę dni. Na razie, pozdro, cześć.